Dobry wieczór Państwu. Mamy dzisiaj drugi dzień lutego. Jest godzina 19:28. Dostałem informację od produkcji i z działu PR-u, że pojawiło się dużo komentarzy, że się Państwu długie włosy nie podobają. I w związku z tym, pod groźbą oczywiście, bo nie robię tego też dobrowolnie, pod groźbą utraty pracy postanowiliśmy coś z tym zrobić. Postanowiliśmy oddać je na szczytny cel. Państwo na pewno się domyślają jaki. Są ludzie, którzy potrzebują takich włosów, podobno, mimo że są siwe, ale powiedzieli, że sobie pofarbują i dadzą komuś, kto aktualnie włosów nie ma, bo jest chory i będzie miał. Ale żeby Państwo nie mówili za jakiś czas, że nie wychodzimy naprzeciw w tej firmie oczekiwaniom i jak się włosy nie podobają, to włosów Jawor nie będzie miał. To jest efekt naszej pracy. Mamy dużo włosów na dywanie i przede wszystkim mamy dużo dobrego podobno materiału do oddania, tam gdzie trzeba, na włosy dla ludzi. I Jawor będzie wyglądał teraz tak przez jakiś czas. Jak się nie podoba, to się nie podoba, a jak się podoba, to się podoba. Dziękuję bardzo i jak ktoś ma za dużo włosów albo za długie, to polecamy razem z całą naszą firmą, żeby zrobić z tego użytek. Cześć. Frotka mi została po włosach tylko długa. Ale to już nie muszę jej mieć. Jeżeli się Państwu długie włosy nie podobają, to proszę kontynuować tę praktykę nacisków na firmę i napisać, czy Wam się krótkie włosy podobają. W komentarzach to można napisać. Proszę się nie oszczędzać. Ja może jestem wrażliwy, ale jakoś to dźwignę. Jak się komuś krótkie nie będą podobały, To będzie musiał poczekać, aż włosy znowu urosną. I tak w kółko będziemy je ścinać i zapuszczać, ścinać i zapuszczać. Czytać komentarze i w zależności od tego, jakie będą komentarze, to będą albo krótkie włosy, albo długie włosy, albo średnie, albo siwe, albo może jeszcze wymyślicie, żebyśmy zafarbowali coś.